Program zawiera treści nieodpowiednie dla widzów niepełnoletnich oraz takie, które mogą urazić niektórych dorosłych. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
No urodziny w końcu, nie? No, że nie da rady się nie odpalić.
Teraz Stiflera teraz. Z Pedrem mieliśmy zajebistą banię. E, no i postanowiliśmy, że będziemy naśladować uczestników, e, jak tańczą. Dawaj tak jak on, dawaj tak on. Teraz Filip. Filip jakoś tak tańczy. Nie wiem, dziwnie. On nie umie tańczyć. On w ogóle nie czuje rytmu. Teraz Ola. Ola to tak. A młoda to ma kocie ruch, ona się wygina, ten... Chuj, że się potyka co chwilę i gdzieś tam nogi jej się wyginają w tych szpilkach, ale jest najseksowniejsza na świecie.
Warsaw Shore. W niedzielę o dwudziestej trzeciej w M T V.